Cześć kochani, witam Was cieplutko i mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dzisiaj zapraszam na film, w którym porównam dwa naturalne dezodoranty z firmy Schmidt's. Oba o tym samym zapachu, bergamotki i limetki. Ten tutaj mam w słoiczku i to jest wersja, o której mówiłam Wam w ulubieńcach lata. Nadal go uwielbiam i uważam, że to jeden z najlepszych dezodorantów naturalnych. Nie, to jest najlepszy dezodorant naturalny, jaki kiedykolwiek stosowałam. Niedawno pojawiła się też wersja w sztyfcie, która jest troszeczkę wygodniejsza w użyciu. I kiedy pokazałam jej zdjęcie na Instagramie, wtedy pojawiło się wiele pytań na temat tych produktów, które bardziej polecam, czy są takie same, czy są troszeczkę się różnią. I pomyślałam, że nagram Wam film, w którym rozwinę te wszystkie wątpliwości i powiem Wam pokrótce, które bardziej lubię. Zacznę może od tego w słoiczku, o którym, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, mówiłam już kilkakrotnie. Wygląda w ten sposób, to jest taka bardzo gęsta pasta, którą nakładamy taką szpatułką, mniej więcej taką ilość, rozcieramy ją w palcach i aplikujemy na osuszone pachy, oczywiście wcześniej wyczyszczone, umyte, świeżuchne. I ja testowałam go w różnych warunkach i praktycznie w każdej z nich się sprawdza. Oczywiście, jeżeli jest 40 stopni gorąca i ogromna wilgotność powietrza, to wtedy żaden dezodorant nie wytrzyma i nie ma szans, żeby cokolwiek się sprawdziło. A ten spisuje się naprawdę fantastycznie. Jedyną jego wadą, jaką, znaczy nie, jest kilka wad. Jedna z nich to może dostępność, ale o tym powiem Wam później, bo powiem Wam miejsca, gdzie możecie go dostać. A druga to opinia na temat tego dezodorantu, także te z Waszej strony. Spotkałam się z dwoma przeciwieństwami. Albo osoby, które się zakochały, tak jak ja, albo te, które niestety któryś ze składników podrażnia. I najprawdopodobniej jest to soda oczyszczona, chociaż mogą to też być olejki eteryczne, które są stosowane do właśnie stworzenia zapachu w tym dezodorancie. Pokażę Wam szybciutko skład. Na pierwszym miejscu jest masło shea shea, później mamy sodę oczyszczoną, na trzecim miejscu w składzie mamy marantę trzcinową, która przypomina troszeczkę mąkę ziemniaczaną, moim zdaniem to jest taka skrobia, która sprawia, że ten produkt zagęszcza i właśnie, że on jest w takiej formie. Tutaj mamy jeszcze olej kokosowy i kilka innych składników. I tak jak powiedziałam Wam wcześniej, ja jestem zachwycona tym dezodorantem. I tak do końca nie wiem, jak to się stało, ale domyślam się, że pewnie albo ktoś z firmy Schmidt's obejrzał mój film, albo zorientował się, że dużo osób kupuje go z Polski, zamawia, zwiększyły się ilości zapotrzebowania i skontaktowali się ze mną i zaproponowali, czy nie miałabym ochotę wypróbować ich najnowsze dzieło, czyli dezodorant, ta sama wersja teoretycznie, tylko że w sztyfcie. I ja oczywiście się zgodziłam, bo no bo czemu nie? Tym bardziej, że tak bardzo dobrze wypowiadałam się na temat tego produktu. I tutaj na pierwszym miejscu chcę Wam powiedzieć, że skład się troszeczkę zmienił, kolejność w składzie i Maranta jest teraz na pierwszym miejscu, później na drugim, czekajcie, muszę zerknąć, też soda oczyszczona i później masło shea i reszta składników. I jak popatrzycie nawet na sam kolor tego dezodorantu, też on jest inny w porównaniu do tego w słoiczku.
Tak wyglądają. Czyli ten jest troszeczkę bardziej żółty. Zapach jest identyczny. No i jeżeli chodzi o samo działanie, to też jest bardzo podobne. Oczywiście wygodniej jest go nałożyć pod pachę, bo wtedy nie musimy się martwić w aplikacji produktu najpierw na palce, ale co zauważyłam niestety, to to, że brudzi ubrania. I to przyszło dopiero do mnie po kilku dniach, kiedy próbowałam nałożyć ciemną bluzkę, a także kiedy próbowałam nałożyć białą bluzkę. I dawno, dawno nie miałam tego problemu, że później w okolicach brzucha zostawiły takie jasne pręgi, których nawet nie mogłam na początku, widzicie, tak delikatnie gąbeczką zmyć, musiałam je odprać. To się stało bez żadnego problemu, one zniknęły, ale niestety zdarzyło mi się to kilka razy, kiedy próbowałam aplikować ten dezodorant. I bez różnicy, nie sprawiło różnicy to, że odczekałam kilka minut po jego aplikacji, za każdym razem coś tam zostawało. Nie ukrywam, że jestem troszeczkę rozczarowana tym faktem, bo nigdy wcześniej tak mi się nie zdarzyło po tej wersji w słoiku. Jeżeli chodzi o pojemność, to tutaj mamy 75 gramów, w tej większej jest 56, czyli jest troszeczkę mniej, ale wydaje mi się, że wydajność powinna być bardzo podobna. Ja mam jeszcze taki miniaturowy słoiczek, który też kupiłam wcześniej i który miałam ze sobą w Polsce i który jest świetnym rozwiązaniem, jeżeli chcecie sprawdzić, czy u Was będzie działało po prostu, czy się sprawdzi. Także to są trzy dostępne wersje. Jeżeli chodzi o cenę, to te dwa większe kosztują 9 dolarów, 8,99. Ten mniejszy troszeczkę mniej. Najgorszy problem jest z jego dostępnością, szczególnie w Europie, która jest bardzo ograniczona, ale podobnie jak w poprzednim filmie dam Wam też linki do stron, gdzie możecie zamówić te produkty. Na dzień dzisiejszy ten w sztyfcie jest dostępny na Etsy albo na ich stronie w Stanach. Może mam nadzieję, że to się niedługo zmieni i na Ecoverde też będzie dostępny. Wiem, że też mi narzekałyście, bo jeżeli chcecie zamówić tylko i wyłącznie ten dezodorant, to cena przesyłki jest dość wysoka, dlatego polecałabym poczekać, może domówić coś jeszcze, albo może porozmawiać z koleżankami, ze znajomymi. Może one też mają ochotę zamówić sobie naturalny dezodorant i wtedy nie będziecie musiały płacić za przesyłkę i oczywiście wtedy to będzie bardziej opłacalne. Ja też tak zrobiłam, zamówiłam mojej siostrze, mojej mamie i one są zachwycone tak samo jak i ja, dlatego naprawdę serdecznie po raz kolejny Wam polecam. Bardziej tą wersję w słoiku, to moja osobista preferencja. Jeżeli Wam nie przeszkadza to, że może troszeczkę brudzić ubrania, to wtedy ta wersja w sztyfcie. Mam ochotę na spróbowanie jeszcze kilku innych zapachów, które są dostępne. Chciałabym też namówić mojego męża na to, aby zaczął stosować może naturalny dezodorant i nie wiem, dam Wam znać, jak mi się uda. Jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie zostawcie mi na dole w komentarzach. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa, pa! Mówię, że skleroza nie boli, ale zapomniałam Wam powiedzieć o jeszcze jednej ciekawej informacji, a mianowicie niedawno na jednym z moich ulubionych blogów Sroka O podała przepis do wykonania takiego dezodorantu naturalnego w domowym zaciszu i też zostawię Wam ten link na dole, także jeżeli nie macie ochoty na zamówienie gotowego, to może skusicie się na przygotowanie tego w domu.